Teraz rzucam klej, profiluję ząb, najlepiej w jednym kierunku. O tyle jest utrudniona, że jest ściana pomalowana. Trzeba uważać. Co jest? Dolną stronę płytki na gładko. Kiedyś pokażę inny patent, jak sobie można to trochę przyspieszyć. Ale póki co tak się będę bawił. Tutaj do linii. Tam zostawiam, tak jak mówiłem, z 7 mm luzu. Dociskam do podłoża. Teraz nie bardzo to ustawiam. Dopiero musiałbym mieć drugą płytkę, żeby to ustawić. I tak się to właśnie dopasuje, ustawi, jeżeli będzie druga płytka. W tej płaszczyźnie nie będę sprawdzał każdej jednej płytki, nie będę używał poziomicy. Tędy będę sprawdzał płytki do poziomicy, żeby one tędy się nie kiwały, a tędy dociskam do podłoża. Podłoże jest równe, nie ma potrzeby używać poziomicy. Tym bardziej, że płytka sama w sobie jest wygięta. To jest normalna rzecz, że płytki są wygięte. Im tańsze płytki, tym powinny być bardziej wygięte, ale nie zawsze tak jest. Łatwo sprawdzić, przykładając licem jedną płytkę do drugiej płytki. I tutaj są złączone do tego miejsca, a tam już się tworzy szczelina, co pokazuje, że płytki są banankowate.
Dlatego tutaj nie jest potrzebna poziomica, bo i tak będzie pokazywać swoje. Czyli będą szczeliny, ale tego się nie uniknie. Taka płytka, taki materiał, tak trzeba kłaść. Będę leciał po dwa rzędy. Teraz sobie utnę płytkę. Będzie kładzione na tak zwane dzikie przesunięcie. Znowu wcierać. Nałożyć. Wyprofilować. Myślę, że no, gdzieś tyle będzie ok. I tak ją przyklejam. Co jeszcze? Tu na gładko. Sprawdzam tylko tędy, żeby one się tutaj nie gibały, żeby tam pod słońce nie było widać takich schodków. I tyle. <clears throat> Oczywiście krzyżyki. Oczywiście, nie oczywiście, no. Stosuję krzyżyki. To są półtorówki, 1,5 mm przy płytkach nierektyfikowanych. Pokazuję, tworzy 1,5 mm. Przy płytkach rektyfikowanych, czyli tak zwanych Rektyfikowanych, czyli z foremki. Krawędź jest każda jedna lekko ze skosa, tak jak babkę z wiaderka. Wiaderko im wyżej, tym lepsza babka ładniejsza wychodziła w piasku. Jebut i dało się wyciągnąć. Jeżeli byłoby w odwrotną stronę wiaderko, no to kiepsko byłoby wyjąć z foremki babkę. Tak samo są tworzone płytki. Forma jest lekko w takim kształcie trapezowatym, żeby można było prościej materiał wyjąć. To jest płytka rektyfikowana i wkładając te 1,5 mm w głąb płytki, w tym miejscu u dołu, w tej ciaśniejszej części będzie 1,5 mm. Tutaj tworzy się już jakiś kolejny milimetr do kolejnego 1,5 więcej. Czyli tutaj powstanie fuga 3 mm. Jakbym je ścisnął na 0 bez krzyżyków, w tym momencie jest 1,5 mm pomiędzy płytkami. Na 0 nie wolno kłaść płytek. Wolno, nie wolno. Ja nie kładę i nigdy nie położę bez krzyżyków płytek. Jak ktoś chce, niech sobie tam sam sobie kombinuje. I tyle, dobra, wyłączam się, bo bateria mi ćwierka. Narka.
Bardzo zły matka.
Końcówka jest 38,8.
Pan Bartek? Wiadomości sportowe.
38,8 i 46, 47 nawet.
Zadebiutująca trenera Herthy Berlin Jürgen Klinsmann zrezygnował z prowadzenia drużyny w playoffie
38,8, 46, 7.
w mediach społecznościowych wraca do zarządu klubu. Na razie nie podano, kto będzie trenerem berlińczyków. Hertha w sobotę gra z Paderborn.
38,8, 47. Z pół centymetra mniej.
Gdańska zagrać w Łęczną.
38,8,
Gospodarze zajmują 11. miejsce w tabeli, a ich faza daleka do tej pory odnieśli 14 porażek i punktów. Dla podopiecznych Tomasza Bajaka będzie to lepsze tarcie przed sobotnim starciem w ramach Ligi Mistrzów.
38,8,
Przypomnę, że Drewniaki Kielce zagrają u siebie z Porto.
38,8,
Czy Polak zrewanżuje się Grekowi?
to 38,3
Hubert Hurkacz zagra wieczorem w Rotterdamie ze Stefanosem Tsitsipasem w pierwszej rundzie turnieju w Hagi. Ostatni raz panowie grali ze sobą w zeszłym roku. Po ostatnim meczu Polak przegrał.
i 47, czyli 46,5.
Dzisiejszego planu zaprezentował
Do wiosny zostało 38 dni i Będziemy wyłącznie śniegami oraz opadami deszczu ze śniegiem i śniegiem.
Pół centymetra mniej. Tam jeszcze fuga przyjdzie, to troszkę więcej może nawet.
W rejonach miejskich przez 2 Śląszczyzny, w Sześciu na Śląsku Śląskim i Opolskim. Wiatr umiarkowany do silny w całym kraju.
Troszkę więcej dziabnę.
To 800 km na godzinę. Ciśnienie 984 hektopaskale. O wiatrze chyba nie muszę mówić.
Wiadomo jak. Nie działa.
Teraz następnego dnia, gdy włączysz budzik, nie zamykaj oczu.
Przymiarka przed smarowaniem. Gdyby trzeba było dociąć, no to docinam.
Nie zamykaj oczu. Gdy włączysz budzik?
Będzie. Dobra, widzimy się dalej. Siemanko. Drugi dzień z mojej obecności tutaj. Dzisiaj nie miałem gdzie zaparkować. Musiałem kawałek się przejść, bo pod blokiem jest mnóstwo samochodów majstrów wokoło. Nie wiem, od czego to zależy, że dzisiaj tak, wczoraj nie. Dzisiaj cały budynek pracuje. Ściany chodzą. Dobra, krzyżyki najpierw wyciągam. Tam w dwóch albo trzech miejscach mi gdzieś wyszedł klej. Teraz na bieżąco go ostrym nożykiem wytnę, póki jest jeszcze dość świeży. Tutaj coś. Przeczyszczę całość, póki klej jeszcze jest taki nie do końca zaschnięty, żeby później z tym nie było kłopotu. Mieszam klej na pierwszy raz. <clears throat> Mieszam. Grzeję wodę na herbatę. I w pierwszej kolejności dokończę tutaj płytki na podłodze. I czyszczę salon z tego wszystkiego bajzlu. Będę kładł panele. Tam mam jeszcze jedną robotę w łazience na dziś. Mianowicie muszę przerobić odpływ w podłodze. Tylko cały czas czekam na wygląd samego brodzika, żebym wiedział, w którym miejscu mniej więcej podłączenie zaplanować. Dobra, wrócę za chwilę. Zacząłem ogarniać. Przemieszałem klej na pierwszy raz. Teraz odczekuję tą przerwę technologiczną około 5 minut, to żeby się nie nudzić, żeby nie siedzieć. Zmiotłem po części, tam piankę podocinałem, gdzie wystawała. Tutaj mam przygotowane też.
Płytki do chłodzenia. Idę mieszać drugi raz klej. Herbatę tylko wypiję. Idę mieszać drugi raz klej. Kończę tutaj. Wstawiam maszynkę chyba tu na te płytki, bo tam się dość ciasno porobiło. Roni Ferrari leci w radiu, a był konkurs, jak będzie leciał Roni. Trzeba jakiś tam SMS do nich wysłać i można 500 wygrać. Pomimo tego, że radia nie słychać, to ja jestem ślepy, ale nie głuchy i wyłapuję takie rzeczy. Dobra, kończę. Widzimy się później. Narka.